Cześć! Witamy serdecznie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj mamy 11 grudnia, 11 grudzień. I powiem wam szczerze, leci ten czas jak szalony. Szaro buro na dworze. Coraz ciemniej w ciągu dnia. Nic, potrzebujemy słońca. Kiedy to słońce wyjdzie, to nawet nie wiem, jest cały czas zachmurzone, tak? I Kacper tutaj się cieszy dalej ze swojego swetra, nie? No, ale przechodzimy do otwierania naszych kalendarzy. O. Pierwszy lecimy. Herbatki. Herbatka dla mamy. Herbatka dla mamy. Co tu mamy? Winterapfel. Jabłko zimowe. Dla mamy. A dla taty co będzie? Deine Gelassenheit. Czyli takie, no, uspokojenie się. Takie, no, zrównoważenie, uspokojenie, nie wiem, jak to nazwać. Teraz mamy kalendarz z Aldi. Dzisiaj mamy 11 numerek. Już szybko tak znalazłeś? No otwórz. Trzeba otworzyć kalendarz adwentowy z Aldi i wygrać jakąś nagrodę. A tu Kacper ma taką fajną czekoladkę. No, dobrze. Kolejny kalendarz z Mario. Znajdziesz numer 11? Gdzie jest numer 11? To otwórz. Czekaj, pomogę ci. Ojejku, prawie. <laughs> Nie otwieram to, co trzeba. Trzymaj. Prezencik. Czekoladowy prezencik. Kolejny kalendarz z minionkami. Numer 11. Gdzie jest numer 11? No.
Co tam masz? Księżyc chyba, nie? I taki minionek w środku. Teraz dla mamy. Balea, seria damska numer 11. No będziemy dzisiaj szukać długo, bo nie za bardzo widzę tu, co tu jest grane. Widzisz tu 11? Czekaj, poszukaj, pozwolę ci otworzyć. A wiesz co, ja sama nawet tego nie widzę za bardzo. A, tu jest. A, Kacper znalazł. Równocześnie znaleźliśmy numer 11, nie? Weź. Pokaż. Co tam mamie wyciągnąłeś? Krem do oczu. Czekaj, pokaż, tak? Krem do oczu. Mamy. Teraz Kaspi wyciągnie swoje Lego numer 11. Kaspi? Nie w tą stronę. 11 szukasz? Lego? Gdzie jest Lego 11? Ja już widzę. No. Gdzie jest 11? Tu, otwórz. Mocno. Uff, jejku. Hopek z jakimś hydrantem, nie wiem. Nie, to jest małe baby, to jest dziecko. To jest dzidziuś. Patrzcie. Myślałam, że hopek z hydrantem, a tu jest dziecko z butelką. <laughs> Fajnie. Teraz otworzysz dla taty 11. Balea seria męska. Otworzysz? Mam poczekać? Kacper zaabsorbowany.
Taki mały. Dzielnie składa. Powiem wam, Kacper zrobił duży postęp. Dzisiaj przyniósł obrazek ze szkoły. Narysował tam Mikołaja, a z drugiej strony pisał list chyba do Mikołaja. Nie? A to jest do jedzenia. Tam dzidziuś ma, ale wielka ta butla w stosunku do tego dzidziusia. Nie? Pokaż, co tam za dzidziuś jest. Trochę niżej. <laughs> Chodź. Otworzysz numer 11 do taty? No postaw, postaw. No. Gdzie jest 11? Tutaj. I co tam jest pod tą jedenastką? Pokaż, co tam mamy. Dasz mi przeczytać, bo nawet nie wiem, co tam jest, ej. Też krem do oczu. Ale my się zgadali dzisiaj. Nie? Do taty też jest krem do oczu. Pod oczy, no. Do oczu. Do oczu kremów nie ma, pod oczy jest. Teraz do Manika numer 11. No Kaspi, zostaw te papierki. On musi wszystko na drobne drobić. No, otworzysz? Otwórz 11. Kaspi. Daj. No to fajnie szeleści, nie? Dasz mi? Daj. Daj papierki, daj. Otwórz 11. Jeszcze trzymie cię przeziębienie, ale już jest lepiej niż było. Otwórz. Także zdrowia Kacperkowi, żeby się więcej nie przeziębiał. Nie? I wszystkim wam ponownie zdrowia.
Ja.
No otwórz, otwórz. Zobacz, co tam jest i pokaż. O, ulubiona saszetka od Manika. Wędzona pierś z kurczaka znowu. Pokaż.
Do Maniego wędzona pierś z kurczaka. I ostatni kalendarz Pixie. Szukamy 11, książeczki numer 11. Widzę 12, o, widzę też 11. Trochę wyżej z tej strony, Kaspi. Otwórz. Otwórz. Mocno, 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 mocno. Coś o szukających zimowej, świątecznej, aha, szukających świątecznej gwiazdki, o szukających świątecznej gwiazdki. O, będziemy dzisiaj czytać taką historyjkę. Także to by było na tyle. Widzimy się znowu jutro, tak? I życzymy Wam miłego popołudnia, wieczoru. Do zobaczenia. Cześć! Powiesz cześć? Cheese! Powiem za Ciebie cześć!